Ołtarz rodzinny, dzień pięćdziesiąty dziewiąty, dwudziestego ósmego lutego. Wy jesteście moimi świadkami, mówi Pan, i moim sługą, którego wybrałem, abyście poznali mnie i wierzyli mi i zrozumieli, że to ja jestem. Przede mną nie został stworzony żaden Bóg, ani po mnie nie będzie. Ja, ja jestem Panem i oprócz mnie nie ma Zbawiciela. Izajasz czterdzieści trzy, dziesięć do jedenastu. Kiedy Bóg w Biblii, słowo w pierwszej Mojżeszowej jeden mówi: na początku Bóg. Weźcie to imię Bóg w liście do Hebrajczyków, a zobaczycie, co ono oznacza. Wymawia się je El, Ela, Elohim, co oznacza sam przez siebie istniejący, wszystko zaspokajający, wszechmocny. Przedtem nie było niczego, nie było powietrza, nie było gwiazd, nie było wilgoci, nie było atmosfery, nie było atomów, nie było molekuł, przedtem nie było niczego. Był to Bóg, wiekuisty Bóg, a w nim były atrybuty, być Zbawicielem, być Ojcem, być Bogiem. On nie był wtedy Bogiem, był Bogiem, lecz nie było nikogo, kto by mu oddawał cześć. Zatem Bóg jest obiektem oddawania czci, a wtedy nie było nikogo, kto by mu oddał cześć. Lecz w nim były atrybuty, by nim być, by być Zbawicielem, by być lekarzem, by być tym wszystkim, czym On jest. Otóż niektórzy z was chcą się dowiedzieć, jak przedstawiam dzieje z Księgi Rodzaju. Bóg powiedział, uczyńmy człowieka. Pierwszą rzeczą, którą On stworzył, byli aniołowie, aby mu oddawali cześć. Wtedy On stał się Bogiem. Potem, gdy On powiedział, uczyńmy człowieka według naszego własnego podobieństwa. Jakiego człowieka On stworzył? Duchowego człowieka. I kiedy On stworzył tego człowieka, dał mu władzę nad wszystkim. Następnie stworzył On człowieka z prochu ziemi, potem on upadł. Wówczas On stał się Zbawicielem, Bóg, potem Zbawiciel. Grzech sprowadził na ludzi choroby. Wtedy On stał się lekarzem. Alleluja! Nic nie dzieje się źle. On wiedział wszystko o tym, zanim świat został w ogóle ukształtowany. On wiedział, że będzie mieć to nabożeństwo dzisiaj wieczorem. On wiedział o każdym komarze, który kiedykolwiek będzie na tej ziemi. Ile z niego będzie łoju, ile razy on mrugnie swoimi oczami. On jest nieskończonym Bogiem, który wie wszystko. Amen. Czy nie cieszysz się dzisiaj wieczorem, że twoje imię jest w Jego księdze? Czytaj dzisiaj Księga Wyjścia sześć, Druga Kronik dwadzieścia jeden, Izajasz czterdzieści trzy, Ewangelia Marka siedem, jeden do szesnastu.